Kolędy i pastorałki zakorzeniły się w naszej kulturze, dlatego też nie dziwi fakt, że organizowane są różne koncerty i festiwale. Jednym z nich był ten sobotni w kościele pod wezwaniem świętego Jana Apostoła i Ewangelisty w Jeleniej Górze.
Mieliśmy przyjemność organizować pierwszy jeleniogórski festiwal kolęd i pastorałek. Frekwencja przerosła nasze najszczersze oczekiwania. Udział wzięło ponad dwieście przedszkolaków.
A razem z nimi zaproszeni goście, rodzice oraz dziadkowie, którzy wypełnili po brzegi jeleniogórską świątynię.
Zaprezentują się grupy z jedenastu jeleniogórskich przedszkoli. Wyśpiewają najpiękniejsze kolendy, pastorałki, piosenki świąteczne, po to, aby kultywować tradycje chrześcijańskie, abyśmy razem mogli się tutaj cieszyć i śpiewać.
W naszym mieście są potrzebne inicjatywy i wydarzenia, na których nasza młodzież, dzieci, a może też dorośli mogą prezentować swoje talenty, mogą zaprezentować je szerszej publiczności. Dzisiaj umożliwiliśmy to w parafii pod wezwaniem świętego Jana Apostoła i Ewangelisty we współpracy z Przedszkolem Niepublicznym Stokrotka oraz Karkonoską Agencją Rozwoju Regionalnego.
Na dzieci po występach czekał poczęstunek, a także nagrody. Organizatorzy nie wykluczają tego, że wydarzenie odbywać się będzie cyklicznie.